Siemano, jestem, wracam zdyszany, bo ogólnie jak można zacząć lepiej swoje przygody vlogowe, jak nie od ciągnięcia na holu Saxo, które oczywiście się zepsuło, no bo nie mogło być przecież inaczej. A zmęczyłem się przez to, że się linka zerwała przy okazji i musiałem jeszcze go trochę spychać sobie tutaj. No, ale mam chwilę, bo czekam, aż będzie załatwiona jakaś inna linka. No nie było mnie przez cały miesiąc. No tutaj nie będę się o tym rozgadywał, ale też nie będę ściemniał, po prostu miałem kwarantannę, przechodziłem koronawirusa i tak dalej. Żyję, no nie było jakoś strasznie, tyle, że po prostu nie mogłem z domu wychodzić, więc generalnie nudno i w ogóle, ale to szkoda w ogóle gadać o tym. Tak jak mówię, z Saxo jest taki problem i zaczął się właśnie w trakcie, jak stał na mrozie na dworze. Nie mam pojęcia, co było tego przyczyną, ale nagle przestał odpalać, bo zepsuło się coś związanego z immobilizerem. Mruga mi tu ciągle, że kluczyków nie wykrywa ani jednego, ani drugiego. Próbowałem ładować akumulator, odłączać go, bezpieczniki sprawdzałem, wszystkie cudawianki sprawdzałem, no nic, ciągle to samo, więc no już po prostu nie mam na niego pomysłów. No i po prostu ciągnę go teraz już do elektryka, żeby tam zajrzał, żeby to naprawił, no bo bez sensu, żeby ten samochód stał tylko. I tak już tyle rzeczy było w nim zrobione, no to niech chociaż jeździ. To na razie tyle, potem dam jakiś update, co wyszło i ogólnie jest dzisiaj czwartek, a już w sobotę jedziemy, dosyć dobry event się szykuje, bo jedziemy na Warsaw Night Racing w związku z tym, że mają urodziny. No i ta poznańska grupa Nocne Loty tam jedzie, częściowo jedzie grupa ta nasza Września Night Racing. W niedużym składzie, ale tam pojedziemy sobie na dwie, trzy furki. No i dołączymy się do reszty i generalnie myślę, że będzie bardzo fajnie, więc z tego też na pewno coś nagramy. No, lecimy dalej. Ciągnął mnie tutaj Amarokiem Maciej z statkiem, przyjechał z odsieczą. Nic nie widzę, bo mam tak zaparowaną tą szybę i wszystko z niej się tu skrapla. No ale jak nie mogę odpalić silnika, to nic nie poradzę, więc trochę ciężko jest, muszę się skupić na tej linie. Ale damy radę, już blisko. Saxo wczoraj odstawione, dzień drugi. Golfik jeszcze działa, całe szczęście. Przyjechaliśmy, tak jak mówiłem, dawno nas nie było. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak tutaj wygląda budowa naszego domku. No i jak na miesiąc, to dosłownie nic się nie zmieniło. Tu, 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 tu. Więc jedziemy. No i w końcu jest sobota. Dzień wyjazdu.
A właśnie nie wspomniałem, bo przy okazji tego, że mówiłem o sprzątaniu auta przed wyjazdem, to oczywiście jest coś, co robiłem, co jest oczywiście ważniejsze poza samym posprzątaniem. Czyli po prostu co jakiś czas, albo tym bardziej właśnie przed dalszym wyjazdem, no sprawdziłem wszystkie płyny, czy są poziomy ok, czy niczego nie brakuje, czy nic się nie zużywa, nie wycieka i tak dalej. Sprawdziłem olej, płyny wszystkie, dolałem spryskiwacze, takie rzeczy, żeby było wszystko wygodnie na drogę. Teraz jadę teoretycznie na myjnię, ale zanim na myjnię, to wjadę jeszcze sobie sprawdzić ciśnienie w oponach, czy jest wszystko równo i ok, tak jak być powinno. To tak tylko mówię, że po prostu polecam jednak sprawdzać takie rzeczy, żeby potem nie było aż takich niespodzianek w drodze. Kiedyś jak zaczynałem jeździć samochodami, też za bardzo tego nie robiłem, nie zwracałem uwagi na to, czego bardzo mój tata nie lubił, bo jeździłem jego autami. No więc można powiedzieć, że on mnie tak nauczył tego. No a teraz jak mam swój samochód, to już wiadomo, jednak trochę bardziej się o tym myśli. Dobra robota zrobiona, wszystko w końcu ogarnięte, umyte. Przynajmniej jak na zimowe standardy, bo oczywiście ciężko trochę coś więcej ogarnąć. No, jedziemy, wyjechaliśmy, pokazuję wam, bo to jest chyba ostatni moment, kiedy jest jeszcze jasno i cokolwiek będzie widać. Pewnie reszta w ogóle wszystkiego będzie już po ciemku. No i tam w lusterku morze widzicie, nie wiem, jedzie ta niebieska S3, Adrian jedzie tak skromnie na dwa auta tylko, ale nikt od nas tutaj z miasta za bardzo nie miał ochoty, albo tam miał inne powody, no nieważne. No ale plan jest taki, że teraz wjeżdżamy zaraz na autostradę i tam spotkamy się z grupą z Poznania jakąś większą. Sam nie wiem, czego się tam spodziewać, czym oni tam jadą, ale mam nadzieję, że się uda i będzie już ciekawiej. Zobaczymy.
I can't breathe, I can't speak, my knees get weak, I can't.
Targa 4S.
Nie może sięgnąć. Dobra,
Chyba trochę znikł.
Nie chuja. Czekamy za kropkę. Bo zanim pozmienia na tym manualu Biegi.
Lecimy. Mam nadzieję, że Adrian nagrał, bo był fajny, powiedzmy, że wyścig z Porsche 911. Oczywiście nikt się nie łudził na wygraną, ale było fajnie. Ściemnia się już, także zaraz będzie gówniana jakość. Nadal nie możemy znaleźć grupy z Poznania, bo nie wiemy, czy oni są za nami, czy przed nami, a my jedziemy dosyć szybko, więc jak są za nami, to lipa. No, ale mam nadzieję, że zaraz się okaże, że tam próbujemy się z nimi skontaktować i się jakoś złapiemy. A póki co sami się tutaj bawimy trochę. Mała pauza na jedzonko, siku i takie rzeczy. A tu mamy drugiego vlogera.
Alkovlog.
<laughs> Pato stream.
Pizgasz na raz?
Pato streamy.
Pato stream. Pozdrawiamy, wasze zdrowie i pięknych pań. Może kiedyś przyjdą.
Estruja. Golfik. Aktualizacja sytuacji. Siedzimy na postoju i obserwujemy autostradę, ponieważ w ten sposób będziemy <laughs> wiedzieć, czy jedzie grupa z Poznania. A może to potrwać nawet i pół godziny. Także bardzo przyjemnie. Jak ich złapiemy, to dam wam znać. Dobra, znaleźliśmy ziomeczków, znaczy znaleźliśmy, zaczekaliśmy za nimi. Ładnie jadą sobie wężykiem. Dołączyliśmy już do nich. Sporo aut, parę ładnych, trochę gruzów, no ale nie będziemy oceniać. Każdy jedzie czym chce. No i tak to wygląda i będziemy się
Weź daj, żeby to był tutaj jechać.
wlec. No chyba tak zrobię. Patrzcie w lusterko. Ogólnie takiego ruchu na autostradzie nie było wcześniej. Myślę, że większość tych aut, które tu widać i sporo przed nami, cały wąż za nami, to właśnie jedzie grupa z Poznania, no i pewnie też tam okoliczni tacy jak my się podołączali po drodze. No i tak sobie będziemy lecieć już do samej Warszawy, chyba bez przerwy nawet żadnej, bo no my zrobiliśmy długą przerwę, bo jak czekaliśmy na nich, to z dobre pół godziny. Tak więc spróbuję w sumie dojechać na początek tej kolumny i zobaczymy, jak to wygląda. Znaleźliśmy początek, tutaj też Adrian dojechał, ale i tak jest ciemno, nic nie widać, więc w sumie nie mam wam co pokazać. Jedzie przed nami po prostu. No, tak więc bramki, chociaż coś widać przez chwilę, bo ogólnie tak to ciemno jak wiecie gdzie. Myślicie, że to coś fajnego? Nie, to Civic! <laughs> Znaczy nie, no, nie żeby Civiki nie mogły być fajne, ale po samym dźwięku spodziewałbym się czegoś więcej. O ja pierdolę. Jakie popsy. O, Audi poszedł, znaczy Adi Audi. <laughs> Nawet ładniej. Siema.
Dzień dobry. Dziękuję.
Połączenie z Dominik. Tak.
Kurwa, nic nie widzę.
Połączenie z Dominik. Tak.
My zjeżdżaliśmy w prawo, widziałeś?
No ale w prawo w sensie, że gdzie?
Zaraz za bramkami. Zaraz za bramkami na zjeździe w prawo my.
Czemu tak?
No nie wiem, tak oni zjechali, wszyscy zjechaliśmy za nimi. Wypadek jest jakiś, objeżdżamy.
Dobra, na ten...
No.
Na Łódź?
Tak, na Łódź, na Łódź, tak, na Łódź.
Dobra. Aktualizacja z trasy. A2 była zablokowana na jakimś odcinku zaraz za bramkami, bo chyba był wypadek. I zjechaliśmy gdzieś na jakieś drogi boczne przez Łowicz i... No, i jedziemy drogami bocznymi. Grupa się trochę rozjechała, bo niektórzy pojechali prosto, nie zauważyli, inni skręcili. No my się załapaliśmy w grupę skręcającą i jedziemy, objeżdżamy to, ale nie mam pojęcia, dokąd tak naprawdę jedziemy, więc jedziemy za resztą. Tak to wygląda. Razem z ekipą nocnych lotów stanęliśmy właśnie teraz znowu na jakimś mopie. Jest dużo ludzi generalnie. Ciekawie, ciekawie, nie powiem, że nie.
Camaro. A ten jacht to na kozaku, nie?
Kurwa, nagrywasz, będę musiał to zablurować.
Przecież jesteśmy w Niemczech, kolego, o czym ty mówisz?
Ja. Nach Berlin.
Szybko do Warszawy przez Niemcy jedziemy, nie? O, jest Chrysler.
A jest! A!
My na autostradzie.
Sorry.
Ale lamusy jakieś wyprzedziliśmy. Jakieś niebieskie Audi. <laughs>
Ej, Kropek, twoje Audi.
Gdzie?
Gdzie? No to... Jaki zestresowany, kurwa, tej!
<laughs>
Kurwa. Masz coś na sumieniu?
Patrz
Na Instagramie.
Mamy godzinę 21:52, impreza zaczęła się o 20, a my o 20 już byliśmy tutaj kilometr od tego miejsca. No i właśnie wjechaliśmy pierwszy raz na ten cały parking, także świetnie naprawdę. Warszawa nas przywitała takimi korkami, że szybciej tu jechaliśmy 300 km niż wjechaliśmy na ten parking.
Polonez.
No, także fajna impreza.
Kropek, nie jedź w Ej, Kropek, nie jedź w prawo, jedź prosto i staniemy sobie na tutaj z brzegu bardziej.
No.
Koło Poloneza.
Bo...
Zdążyłem.
Jest grubo. Z Poznania, że Matizo zobaczyć.
Ej, kurwa, Bartek wyjeżdża.
No pa.
Bartek, mój samochód odjeżdża już.
Tylko chciałbym mieć takie lampy.
Bartek, gdzie ty kurwa jedziesz?
1-9 CDI. Bu, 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 bu.
Na drugą miejscówę.
Pewnie tak, no to za wcześnie, żeby nawet.
Tu jest to rondo, co palali?
Nie wiem.
Tu jest to rondo, co tego palali?
Możliwe.
Za to za
Prawilna, prawilna Mazda.
Za to, że
To robiła 3/4 samochodów robiła, kurwa. We wrześniu.
Mazda Sport.
Ej, Kropek, legendarna Mazda, co robiła 3/4 samochodów we wrześniu.
Rage Guards.
Ta miejscówka jak się nazywa? Poczekaj. Muszę to obczaić. Konotopa. Konotopa. Jak możesz, to wklep sobie w nawkę, może będziesz widział tam lepszą drogę.
Tu Audi, tam Audi, tu Audi i tam jeszcze za tym Audi kolejne Audi. Same Audi. Tam też jakieś Audi. S3, RS3, R8, Mesiu. Giela chyba? Nie, A klasa.
Można chyba
Ale wiem, gdzie jest fotoradar.
O kurwa.
Tak, tak.
No.
Dobra, bo ja już się zgubiłem tu.
39Z? Co?
Musimy zaraz tutaj za cerkwią w prawo dać.
310.2 to taka wersja tego też.
6,4 litra.
No też mnie tak kieruje, żeby w prawo dawać.
No.
Patrz, jak jedziesz.
Tak, tak, za cerkwią w prawo.
Ej, fotoradar 5 osób dodało, że na S8 z fotoradarem stoją suszą.
O, no to trzeba uważnie.
No nie dziwi mnie to.
Ale będą foty.